Siemanko, z tej strony ASAX, a to jest kolejny odcinek z CASEHUGa. Dzisiaj mamy dwa klocka dolarów, no i dzisiaj lecimy z kolejną skrzyneczką do testowania Santa's Shank dzisiaj. Dzisiaj Santa's Shank, ale zanim przejdziemy, standardowo klikamy ten plusik, wpisujemy, o, tutaj użyj kodu promocyjnego ASAX, wtedy macie plus dziesięć procent na doładowanie i dwie darmowe skrzyneczki na start. Możecie wpłacić, tutaj macie najróżniejsze metody płatności, krypto, SkinPay, Google, gift cardy, credit cardy, Giro, jakieś, teraz jest, nie wiem co to są za te, ale możecie wpłacić. Eee, tak, darmowe skrzynki, wiadomo, bonus case'y tutaj się znajdują. Dwie darmowe skrzyneczki na start z moim kodzikiem. No i oczywiście jak e, wpłacacie, to też dostajecie ten bonus case. Wood case'ik, pierwsza levelowa skrzyneczka, co dwadzieścia cztery godziny można ją odebrać. Eee, co jeszcze? A, cashback. Wiadomo, tyle ile wydamy razy, razy jeden procent to jest to, co nam się zbiera, ten cały cashback. To jest postęp w tym całym cashbacku. No to co? Lecimy Santa's Shank. Dobra. Joker to jest pięćdziesiąt dwa. Dobra, na razie tak sobie pokręcimy. Po cztery, dwadzieścia dolarów. Dobrze. Dobrze siadło. Już na plusiku jesteśmy fajni. Kortikę. Git. Po pięć może. dwadzieścia sześć dolarów. Dobrze. Plusik. Let's go. dwadzieścia siedemdziesiąt siedem. No i player two. Let's go. Come on. No i mamy kortikerkę. czterdzieści dziewięć dolarów ogólnie. Player two. Te kosy tak fajnie latają, może koska by siadła. Byłoby zarąbiście. Na razie na fajnym plusiku jesteśmy. Player two. Headshot. Player two. Ej, git ta skrzynka jest. Fajnie wychodzimy na niej. Dobra, spróbujmy na Jokerku. Tylko właśnie... O, jest drogi ten Jokerek. Spróbujmy tak. O Jezus, jak źle. Jak źle i niedobrze. Uj, tragedia. sto dwadzieścia dwa, w końcu coś.
Ale sypnij jeszcze coś mocniejszego, proszę. Mm, nie. Dobra. Huntsman. Proszę, Huntsmana. No dobra, case battle trzeba. Klasem trzeba case battle. Cashbacka. Tak, cashbacka sprzedamy. I Santa's Shank. Na ile nam starczy tych shanków? Na czterdzieści wabank. Dobra. Z podychu? No. Tego Brixa to ja nie chcę. I Share. Ja myślę, że Share odda. Zobaczymy. Okej. O. Aha. No daj kostkę. Daj kostkę, proszę, daj. Jedna kostka. Huntsman przeleciał mi. Jezus, jak źle. Jak źle i niedobrze. O, jak źle i nie... O nie. Kosa cokolwiek. pięćdziesiąt. Jezus. Spróbujmy jeszcze raz. No. Na trzech. Share. Daj kosę. Jest Huntsman! Dobra. Mamy Huntsmana. Jest survivale! Let's go! Rozkręcamy się. No i jeszcze jakieś kostki, coś. Kam jest survival. Dobrze. Pokerek. Jest survival u mnie. Wolferka, dobra. Ile? Git. Tu wyszliśmy naprawdę git. Tu wyszliśmy naprawdę git. Nieźle. Spróbujmy jeszcze raz na dwóch.
Może na dwóch. Fajnie odda. Z- Proszę, no dajże. Dwa takie huntsmany to już będzie git. Nie, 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 tak nie może być. Dobra, osiemdziesiąt jeden. Jeden huntsman chociaż. To jest jakiś żart. To jest jakiś żart. <laughs> sto dolków. Dobra, ostatnia bitwa. Ostatnia bitwa. Na trzech. Spróbujmy. I samo i fajnie. Come on. Sypnij. Wildfire'ki. Dobra. Kosę daj. No daj, że to kosę. Jest Huntsman. Uj sam. Zarąbiście. Jeszcze takie dwa Huntsmany. Do, okej. Survival. Dobrze, podbijamy, podbijamy, podbijamy. Last. Proszę. Ile? czterysta. Może być nie... Dobra, ostatnią bitwę zrobimy. Mm. Ale za mniej. Na czterech. I wezmę underdoga. Dlaczego? Bo ja myślę, że mi on nie odda. Huntsman, na dzień dobry. Fajna. Dobrze, dobrze, dobrze. Jest git, jest git, jest git, jest git. Pokerek. Pokerkowi musi sypnąć. No. I scolded. Dobrze. Last. Jest! Jest! Bang! Myślałem, że nie odda, ale oddał. Uuu. Dobra, gitowa. Także co? To było tyle. No i co? Wbijajcie, grajcie, wygrywajcie z kodzikiem ASAX i korzystajcie z eventu. Na razie.